Siemaneczko widzowie, dzisiaj składam trochę zamówień zamówionych na naszym kochanym Steamie, bo jak wiecie, jest to mój cały czas pasywny e, sposób, na który sobie zarabiam i oczywiście wszystkim was e, zachęcam do robienia sobie zamówionek, bo zamówionka są giga, giga O P na rynku Steam. Na czym polegają jeszcze zamówionka szybkim wstępem? Zamówionka to w skrócie jest złożenie dobrych zamówień, czyli tutaj na rynku Steam, e, które potwierdzacie i potem kupują wam się dużo taniej rzeczy i próbujecie je sprzedać drożej, czyli taki flip w sumie można to uznać. E, więc zaraz szybko sobie o tym pogadamy. Szybkim wstępem zapraszam Was jeszcze na PirateSwapika, czyli stronę, gdzie wymienicie swoje skiny. E, zapraszam do wspierania oczywiście na PirateSwapiku. E, link do strony jest w opisie, tutaj macie o w tym miejscu darmowe dziesięć aż dolarów przy wymianie z moim kodzikiem ELzard, więc polecam użyć. Dodatkowo strona nie wlicza ceny charmów i ceny naklejek, więc wyjmiecie dużo przepięknych krawciorów. Krawciory zawsze są e, droższe, można drożej sprzedać na rynku Steam. Charmiki można zdejmować i sprzedawać osobno. Dodatkowo na stronie macie trzydzieści pięć procent bonusu przy wpłacie z moim kodzikiem. Przy wpłacie stu dolarów darmowe trzydzieści pięć dolarów i przy wpłacie tysiąca dolarów darmowe trzysta pięćdziesiąt dolców. Dobrze, więc jak już wiecie, jak działają w skrócie, e, tak naprawdę zamówienia i jak, z czym to się tak naprawdę je, to teraz tak naprawdę wystarczy składać na waszym miejscu, e, zamówienia na jakieś rzeczy z potencjałem i po prostu je, e, kupować dużo, dużo e, taniej. Naprawdę to nie jest zbyt skomplikowane, czasami wystarczy wejść, złożyć o kilkanaście, dwadzieścia groszy taniej, żeby to się faktycznie opłacało, zależy jaki item, e, i sprzedać to, e, z zyskiem. Nawet ja sobie tutaj, wiecie, te Zeus, Scepcja, kurwa, sobie kupuję po dwa pięćdziesiąt, nawet taniej się to kupowało i sprzedaję po trzy, trzy dwadzieścia. Powiem wam tak, tam zostaje chyba dwa siedemdziesiąt, zawsze dwadzieścia groszy na sztuce. Tak, ale taki dziesięć sztuk to już macie dwa złote, kolejny item taki się kupi, kolejne dwa złote i tak naprawdę taki pasywny dorobek, e, bardzo fajnie, e, się robi, więc to naprawdę nie jest głupie. E, ja tutaj też składam wcześniej rzeczy Warhammerowe, póki co jeszcze mi się nie kupiły, e, ale takie rzeczy Warhammerowe też nie było głupie, bo te naklejki wychodziły i widać, że cena była bardzo zaniżona. To składacie zamówienia takim czymś od razu, jesteście jednymi z pierwszych zamówień i po prostu takie itemy często ktoś sobie tylko wchodzi, quick selluje, czyli sprzedaje o połowę taniej, żeby się od razu sprzedało i często wy jesteście tym farciarzem, który takie rzeczy e, kupi. Polecam różne naklej-, różne naklejki z kapsuł, które są w gierce, bo to na przykład bardzo fajnie działa, bo ludzie otwierają te kapsuły i wiecie, jak im robię coś średniego, na przykład za dwa trzy złote, to oni często a złoty pięćdziesiąt, a złoty tyle, bo mają to w dupie i tak naprawdę wystawiają te rzeczy dużo, dużo taniej, a dla was to jest okazja na zarobek, te trzydzieści czterdzieści groszy na sztuce to nie jest tak naprawdę tak mało, to jest nawet fajny przelicznik, patrząc, że wy to flipujecie o tak i zaraz sprzedajecie ten item, nawet nie musicie tego flipować, możecie się pogridować po jeszcze większą cenę i wystawić to trochę w lepszej cenie, w takiej, który też się sprzeda, ale po prostu to trochę dłużej potrwa, więc no tutaj z flipa możecie to zmienić długoterminową, e, sprawkę bardziej, ale naprawdę fajnym zarobkiem.
Dodatkowo widzowie, przypominam o sprawdzaniu cen, tak? Jak zrobicie takie zamówienia, to wchodźcie sobie w tej item. Pyk, wchodźcie, zobaczcie, ok, on podrożał czy coś, to albo zostawiam tyle, albo staram się wyłapać, że za złoty czterdzieści, złoty trzydzieści, albo po prostu ok, spadł, no to teraz, no przydałoby się to anulować, bo jak to kupię, to na tym nie zarobię, więc musicie to wszystko weryfikować. Dodatkowo, co jest jeszcze fajne do zamówień? Przede wszystkim skiny aktualnie z tych kolekcji, które dropią, czyli z kolekcji Ascent, nie? E, kolekcja Ascent, e, gdzie ona jest? Ona jest? Tylko tutaj, e, czekajcie, Ascent, Ascent, jestem jakiś ślepy? E, ej, o co chodzi? Ej, co jest? Generalnie jest kolekcja Ascent to jest taka, co, co teraz dropi w grze, e, więc pamiętajcie, ona jest O P. Dlaczego ona jest O P? O, jest The Ascent Collection. Dlaczego na przykład ona jest O P? Ascent, Radiant, Boreal. Dlaczego ona jest O P? Tylko tutaj zamówienia trochę słabiej działają, bo musieliście trochę szybciej skin złożyć e, zamówionka, ale dalej to zobaczcie, no troszkę tych zamówień jest, jak można zauważyć, nie? E, dlatego tu kolejka jest bardzo długa do zakupu tych skinów. E, ale możecie próbować też kupować te skiny, bo dlaczego? Bo te skiny to też są flipowane, typu on, ludzie je dropią co chwilę, e, więc no zobaczą trzydzieści dwa grosze, to nawet wystawiają po dwadzieścia groszy i za tyle można na ludzi te rzeczy skupić. To, że market tego nie pokazuje, to nie znaczy, że tyle, za tyle się nie skupia. E, tak samo inne rzeczy z kolekcji. Co jeszcze można e, skupić? Nowe rzeczy, często nowe rzeczy. Jeżeli mamy dodawane nowe rzeczy do C S A, to na wszystkie warto składać zamówienia. E, czy to takie rzeczy, czy to skrzynki, skrzynki również da się pokupować. E, z skrzynkami jest ciężko, bo duże kolekcje na skrzynkach po prostu. Ale ja już nieraz kupowałem skrzynki. Mogę wam tu pokazać czy, czy kilka moich przykładów. E, tutaj, tutaj sprzedawałem akurat rzeczy. O, tutaj sprzedawałem te skrzyneczki, trzeba będzie trochę sobie przejść. E, nie wiem, czy tam rynek pozwoli, bo ja się zaraz zbaguje i nam nie pozwoli wejść dalej. E, o, tu nawet Hydrogeyser sprzedawany za siedemdziesiąt groszy, a on był też kupowany chyba tanio, ile się nie mylę. Więc tak samo, czekajcie, tylko chciałem zajść do zakupów, ale no widzę, że market nam nie pozwoli, bo strony się bugują, to niestety wam nie pokażę. Mogłem to trochę przygotować wcześniej. No ale tak to widzowie wygląda, no i widzicie tą, tą naklejeczkę z Zeusa, tylko nie potwierdziłem jej, nie? dwa osiemdziesiąt zarabiamy, a za dwa pięćdziesiąt jej ją kupuję, tak, tak, dwa pięćdziesiąt jeden, czyli tak naprawdę trzydzieści groszy na sztuce. No a mi się ostatnio ich kilka kupiło, nie? Nawet tu mam je w ekwipunku, pokupowane leżą na banie. E, zobaczcie, no. Pyk, pyk, tu trzydzieści, trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, no free zarobek po prostu. Wiadomo, trzeba trochę poczekać, że rzeczy zaczną, zaczną się skupować, jak bo te same sprouty kupowaliśmy po dwadzieścia groszy, dwadzieścia parę, a zobaczcie, teraz są warte po czterdzieści już, e, sprzedając, więc tak naprawdę to jest pasywny dochód. Myślę, że można naprawdę fajny pasywny, pasywny dochód zrobić. Zapraszam Was na moje filmy, gdzie składaliśmy zamówienia. Zapraszam Was do, do samego przeglądu marketu i samemu też złożenia zamówień. Więc widzowie, strzelcie subika na kanale, buziaczki dla Was śliczne, trzymajcie się, cześć, cześć.